Wszyscy mówią, że ci, którym się udało z tobą współpracować, że jesteś bezproblemowa i wykonujesz tytaniczną robotę, której tak naprawdę nikt do końca od ciebie nie oczekuje. Wszyscy traktują, masz status gwiazdy w Polsce i wszyscy są przygotowani na to, że no dobra, no ale będzie foch i może nie eksploatujmy jej tak bardzo. Natomiast wiele osób mówi, że ej, naprawdę, Jaśka, jeżeli jest potrzeba, stoi 12 godzin na planie czy na jakimś evencie i nie marudzi. Czy to twoim zdaniem jest etos gdzieś tam pracy, który wpoiła ci mama, czy też praca w Stanach wyrobiła w tobie takie nawyki, które w Polsce mogą być postrzegane jako coś na zasadzie wow, to jest w sumie normalne, ale dla nas zaskakujące.
Wiesz, to dla mnie jest to bardzo miło, jak tak klienci mówią, ale dla mnie to jest normalne, bo ja mam szacunek dla klienta. Klient płaci za produkt czy za mój czas, ale ja kocham to, co robię i jak mam dobry czas na planie i chcę jeszcze bardziej dać, to jest dla mnie, na początku jak przyjechałam do Polski, ja pamiętam, jak niektórzy mówili: Boże, jaka ty jesteś, wiesz, easy to work with, nie wymyślasz, a ja tak sobie nigdy nawet nie myślałam, bo też myślę, że chodzi o ego, że niektórzy mają taki ego, że myślą, że są lepsi od innych i że mają sukces, że już są nie wiadomo kim. A dla mnie, ja się tak cieszę, że robię to, co zawsze marzyłam od małego, że to jest dla mnie, it's passion. I dlaczego mam zachować się jako diwa, czy źle traktować ludzi, jak robię to, co kocham. I właśnie, że dziękuję tym klientom, dziękuję, że mam takie propozycje i zawsze będę, ja nie myślę, że osoba, co na przykład jest dentystem czy gwiazdą, jest jakaś różnica. Albo chodzisz do pracy, kochasz tą pracę i robisz od A do Z, bo dentysta nie robi, o, dzisiaj jestem zmęczony, pani whatever i nie zrobimy jeden ząb zamiast dwóch zębów. Że to dla mnie nigdy nie było takie, że muszę jakoś inaczej się zachowywać. Ja myślę, że to wszystko i też taka praca moja to jest teamwork, że od make-upu do włosów, do fotografa, do tego behind the scenes, że to wszystko jest, wszyscy razem pracują. Nie to, że ja rano tak nie wstaję. Jest grupa ludzi, co mnie przyszykowuje, żeby dobrze wyglądać. I ja mam szacunek dla wszystkich i myślę, że to dla mnie to nie jest nic, nic nowego i nic, wiesz, żaden szok, ale jak inni się tak zachowują, no to wiesz, trudno, ale dla mnie miło, że ktoś ze mną pracuje i później ma dobry taki opinię o mnie.